Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj zagramy sobie w odwróconą magię. Kolejny odcinek tutaj naszego magicznego wyzwania. Zobaczymy, jak nam tutaj to wyjdzie. No i trzeba trochę schudnąć, bo widzę, że tutaj już jakieś dobre czasy nastały, więc trzeba trochę tutaj się wziąć za siebie. Zapraszam do oglądania. Dobrze, lecimy tutaj z tematem. Widzę, że póki co początek będzie trochę nudny. <laughs> Już się do tego przyznam, bo widzę, że energia spada, głód spada, zabawa spada, więc pora się wybrać do domu, trochę to podciągnąć wszystko. No i słuchajcie, w tym odcinku już gramy z... O, znalazł jakąś księgę, super, to zaraz sobie też ją przeczytamy, jak już sobie tutaj wszystko wróci. Właśnie, ten odcinek już będzie z The Sims 4 Życie Eko, więc mam nadzieję, że coś będziemy mogli tutaj wykorzystać w tym naszym magicznym wyzwaniu. Chociaż niekoniecznie, bo głównie z tym dodatkiem gramy już w Farm Life'ie, więc nie chciałbym się tutaj skupiać na tym, żeby teraz, wiecie, w każdej serii dotknąć tematu tej ekologii. Możemy coś tutaj z tym zrobić, jeśli to nam faktycznie tutaj pomoże w czymś, ale na siłę bym tutaj tego nie pchał, więc już teraz uprzedzam, że będziemy się tutaj bawić, będziemy tworzyć rzeczy, ale nie będę się skupiać raczej na życiu eko. Dobra, narzekaj na problemy tutaj głaszcz. Dobra, więc zabawa tutaj podrośnie. Może niech się też pobawią, tyle ile się da. Żarcie jest, żarcie jest, więc w porządku. Tu może tego płomienia użyjemy. O, może czystości. Czystości, nie płomienia. Dobra, więc to jeszcze jest spoko i zaraz nam zemdleje, więc to już jest ten moment, żeby go wysłać do spania. Dobra, poszedł spać, poszedł spać. Dobra, ale jeszcze w międzyczasie coś by sobie zjadł potem, więc... O, dobra, to sobie przerzucę. Podoba mi się, że tutaj tak ten śnieg się fajnie błyszczy. Jak już jest ciemno, czy właśnie czy słońce mocno świeci, to wszystko tak ładnie się błyszczy. Dobra, tutaj to już na pewno nic z tego nam nie urośnie. Mamy 380, więc no nie za bardzo coś tutaj z tego, jakąś szklarnię możemy zbudować, więc to odpada. Czy one się tutaj dobrze mają zimą? A, jest wszystko spoko. Ilość miodu częściowo pełną, to jeszcze poczekamy chwilę. Zobaczymy, co z tego powynika. Tu więcej opcji. Przyjazne. A gdzie to jest przebieranie? Chciałbym go... O, właśnie. Niech będzie tym smokiem z powrotem. O, czyli nie przebrał się. Dobra, trudno. Pęcherz nam spada, wszystko nam spada, więc ja bym teraz zadbał o ten pęcherz najpierw. Skorzystaj. No właśnie, jak tu wygląda sprawa tych tutaj rzeczy? Malutki dom mieszkalny, nie mamy żadnych cech. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu. W tym odcinku już tego nie zrobimy, ale dajcie znać w komentarzu, którą cechę mógłbym dać. Tylko błagam, nie brak przyłącza, bo na to się nie zgadzam po prostu, bo to już mamy w innej serii, więc nie chciałbym tutaj cisnąć dalej tego braku przyłącza. Dajcie znać, którą opcję możemy wybrać tutaj, żeby była w naszym magicznym miejscu, bo szczerze mówiąc nic nie mamy wybranego, a coś może tutaj nam się przydać, na przykład ta żyzna gleba. No ale zobaczymy, co wybierzecie. I tak mamy już dużo tutaj bonusów z okazji tego, że to jest mały domek, no ale ja myślę, że on wkrótce będzie się rozrastać. Dobra.
Lecimy tutaj dalej z tematem. O, widzę, że za oknem już jest dość ciemno i się burza zrobiła, słuchajcie, nagle, więc wybaczcie mi tutaj jakieś trzaski, które się nagle pojawią za oknem. Mam nadzieję, że niczego tutaj mi nie rozłączy, ani prąd nie ucieknie, bo to byłby kwas. Przez chwilę myślałam, żeby zrobić dla was live'a właśnie teraz, bo jest właśnie, nagrywam to w niedzielę wieczorem, ale stwierdziłem, że jeszcze by mnie odłączyło i coś, to byłby przypał, więc lepiej tutaj się sobie pograć w inną grę i nagrać odcinek przy okazji. Dobrze, tutaj najpierw to siku będzie dobrze i potem widzę, że jedzenie trzeba tutaj ogarnąć. Ja bym skorzystał z triku, zbierz miód, nie rój, nie rój, nie rój, miód. Zbierz miód, z triku z Farm Life'u, tak? Możemy wziąć sobie trochę tego miodu i go sobie pojeść i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na pewno nam się polepszy głód, chociażbym teraz nie używał tego, tak sobie teraz pomyślałem. Najpierw skorzystajmy z tego, co możemy ugotować, więc gotuj. Co możemy? Tort hamburgerowy, może nie, ale pierogi z warzywami jak najbardziej. Porcja dla jednej osoby. Cyk, już tam z łazienki korzysta. Git. Ale tu trzeba dbać, zacząć o siebie. Te sałatki musimy jeść powoli i trochę zacząć ćwiczyć, bo to już jest, słuchajcie, to tak nie może być. Ten sim, słuchajcie, przyjął taki tryb życia jak ja, że chipsiki, żelki, tutaj jakaś kolka, coś tego, a potem rośnie tu i ówdzie. Więc tutaj trzeba, tylko że mi się totalnie nie chce iść na siłownię, bo w simach jest to łatwiej, że tak powiem. Dobra, więc tutaj wszystko wyszło. Dobra, mamy piąty poziom gotowania, więc git. Głód już leci do góry, więc to jest w porządku. Zobaczymy, co tutaj się dalej pojawi. Ok, ten psiak już tutaj coś chce od nas, więc dajmy mu jedzenie. Pogłaszczmy, pochwalmy i żeby zabawa nam poszła, to może jeszcze dajmy po prostu baw się. I. Gdzie tu jest ten chowaniec? Już jest chowańcem. Okej, to czemu ja go nie mogę wysłać? Otwórz księgę zaklęć, nigdy nie używaj różdżek, bla, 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 to mnie nie obchodzi. Ale może... O, ale się błysnęło, słuchajcie, za oknem. Nieźle będzie. Za chwilę pewnie usłyszycie, jak mikrofon wyłapie. Ciekawe, czy wyłapie. Aż jestem ciekaw. Chyba pierwszy raz nagrywam w burzy. Przyjazne. O, nie wiem, czy to słyszeliście, ale ja, no nieźle, słuchajcie, zadrżało wszystko. Wyjątkowa więź, okej. I dajmy... No szkoda, że nie mogę tutaj dać. Jest chowańcem, okej, ale chciałbym go wysłać tutaj, żeby on sobie poszedł i pobiegał. Tu tego nie ma. Tu razem, ja nie chcę, że razem. Ja chcę, żeby on sobie poszedł i pobiegał, ale nic z tego nie będzie. Wyprowadź, nie. Podły tresura, dobra, no to tego nie ma póki co, trudno. Okej, lecimy dalej z tematem. Nie ma tutaj czasu. Podjedź sobie szybko tutaj. Trzeba sobie podjeść. Naucz się odpowiedzialności. To odpada. Co to było?
Odśwież się. Okej, nie mamy lustra, więc okej, to też odpada. Ja bym chyba to wyłączył tak swoją drogą za chwilę. Dobra, będzie pobawione. Tu widzę, że leci do góry. Jak to tutaj wszystko działa? O, widzę, że jakiś błąd się pojawił, że jak mamy tą cechę, że wszystko się lepiej pojawia, bo to jest od cechy, że wszystko jest lepsze, to widzę, że ona nie współgra z porami roku i powinno być wszystko inaczej. Dobra, coś tu mi nie pasuje. Ja bym pobrał może co? To jest taro, szałwia, szałwia i szałwia, więc ja bym tą szałwię jedną zostawił. Pobierz sadzonkę tego taro. Okej. I czy my już jesteśmy na takim poziomie, że możemy to łączyć? Co to było? Co to było tutaj? Do twojej skrzynki pocztowej właśnie wrzucono rachunki. Musisz uregulować opłaty za parcele, energię elektryczną, wodę, inne opłaty i w sumie 96. To nie tak źle. Ale chciałem powiedzieć brzydko, że walnęło, ale <laughs> dobra, słuchajcie, jakiś hardcore. Nagrywam ten odcinek tutaj. Cieszę się dobrą energią, a na zewnątrz szaleje, słuchajcie, Armagedon. Dobra, wyrzuć. To też wyrzuć, chociaż w Simsach jest ładna pogoda, jest słonecznie, jest przyjemnie, więc chociaż tyle dobrego. Dobra, tutaj jest kupsko, więc ja to kupsko bym znowu poćwiczył magię na tym. Zaklęcia, czystość. Wiem, że można tutaj to wrzucić tutaj, ale na razie bym się nad tym nie skupiał, bo szczerze mówiąc chyba bym tutaj już zamykał powoli temat ogrodnictwa, żeby wiecie, jak ktoś ogląda dwie serie na moim kanale, żeby to nie było tak, że teraz ogląda dwie takie same rzeczy. Więc nie ma co. Sprzedajmy to wszystko. Ja bym to wszystko wyrzucił i tak, bo i tak jest zima, nic z tego nie zrobimy. Zobaczmy, kiedy ta zima się kończy. Kiedy? Kiedy? Nie chce mi się pokazać. O, nie chce mi się pokazać, słuchajcie. O, jest. Drugi z 7, to jeszcze trochę to potrwa, więc słuchajcie, decyzją właśnie jury, komisji, czyli mnie i mnie i mnie, robimy tak, że wywalamy to. Ten miód się przyda, więc ja to jeszcze zostawię. Może dam go gdzieś tutaj bliżej tu. O, dobra. Cyk. Dobrze, i teraz tak, magia nie, może magia? A, nie. Buduj więź, zbudujmy trochę tej więzi. O, nic z tego nie wyszło, no ale okej. Jest w porządku, stopień rozdrażnienia. Ale słuchajcie, walnęło za oknem. <laughs> Słuchajcie, ja staram się wam te emocje tutaj przekazać po prostu, co się dzieje, bo... O, bo wy, słuchajcie, będziecie sobie to oglądać już na luzaku, zmontowane wszystko, pewnie dźwięk jeszcze odszumiony, to pewnie aż tak wszystko nie będzie mocno walić, że tak powiem, ale no, mówię wam, niezła impreza jest za oknem. Dobra, zrobimy sobie tutaj tak. O, nie, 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 żadny do ulubionych, ja nie chcę, ja strasznie nie lubię tych figurek już, one były w porządku przez pierwsze 2 lata The Sims 4, ale później już się znudziły, więc nie, dzięki. Ale słuchajcie, możemy to albo sprzedać, albo zrobić recykling z tego, nie? Ja bym na razie posprzedawał to wszystko. O, dzięki Bogu za, w sumie nie Bogu, tylko twórcom, za to, że zrobili tutaj tą opcję łącznego sprzedawania. Dobra, więc jeszcze to. Tutaj ten obraz, ok, go też sprzedajmy. Tutaj mamy tę emocjonalna stabilność, bonusy i to. Ja bym to wywalił.
Okej, wielkie potrzeby, to zostawiamy. Emocjonalna stabilność to bym też wywalił, bo to w sumie nie będzie potrzebne. Wymiotów, dobra, to też sprzedajmy, to też nie będzie potrzebne. Oczyszczenia z klątw to może się przydać. Powabna aura to wywalamy. Chociaż nie, będziemy jakąś miłość tu szukać niedługo, nie? Przychylność losu zostawiamy. To zostawiamy, to wywalamy i to jest jakaś księga, z którą za chwilę sobie poczytamy, zobaczymy, co tam ciekawego się pojawiło. Dobra, to wywalamy też, bo już się nie bawimy. A to nic nie kosztuje, więc to bym wrzucił tu. A kupsko dajmy... O, nie mogę wyciągnąć, słuchajcie. A, bo zaznaczanie miałem. Dobra, raz. A nie, i tak nie mogę. A, bo jesteśmy poza parcelą, tak? Dobra. Raz, dwa i teraz tak. Inferno, słuchaj, magia, zaklęcia. Arcypychota? A co to robi? Dobra, dajmy tą pychotę. A nie mogę tutaj? Tu mogłem. O, już nie mogę, już coś jest nie tak. Dobra, a zobaczmy to zaklęcie, bo to jest coś, co w sumie mnie teraz zaciekawiło. Gdzie to jest? Boże, człowiek nie gra chwilę i już zapomina, gdzie są rzeczy po prostu z niektórych tutaj elementów. O, fajnie, że mamy te punkty, bo możemy je tutaj po prostu wydać. Uwielbiam wydawać. Więc tak, perfekcja w praktyce, mistrzostwo złośliwości i tutaj mamy okiełznaj, nieokiełznany. Ja bym wybrał którąś z nich i teraz tak, co to znaczy? To znaczy, że w przypadku czarodziejów na naładowanych i przeciążonych poziomach zmniejsza się, okej, ale co? Neutralny poziom. Ale dobra, ja dam chyba każdą z tych rzeczy po prostu i potem tą trzecią, jak już się uda. Dobra, teraz mnie obchodzi jeszcze to zaklęcie, tak? Otwórz księgę zaklęć. Gdzieś tu była ta magia, tak? Praktyczna magia, czystość, pychota. Pychota, zrób smaczny posiłek z niczego. A, czyli z tego kupska byśmy zrobili posiłek. O, no, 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 thank you. <laughs> Chyba raczej nie chcę. Złośliwa magia, tutaj też coś jest, jakieś inne rzeczy. Okej, widzę, że wcale nie brakuje nam dużo do tego, żeby nam tutaj lepiej się działo i żyło. Dobra, wyrzucam to, to też zostawiam. Trzeba jakieś jabłka kupić, więc ja bym chyba kupił po prostu nasiona, ale to za chwileczkę. O, 2000 mamy, no to nieźle jest. O, jest pożar, cyk. My sobie już idziemy, a idzie ugasić pożar, mamy już magia chłodek. No to słuchajcie, cyk. Chłodek tu. A, muszę najpierw poczekać, aż to się spali chyba, wiecie. Magia zaklęcia, cyk. Magia, a, nie można, no dobra, to jeszcze raz. Magia chłodek, magia chłodek. Dobra, udało się. Wyrzuć. A tutaj zrobimy, żeby to się po prostu... O, słuchajcie, z jednej strony to jest słodkie, zobaczcie, to się serce zrobiło. Czy to znaczy, że miłość do magii mamy, czy co? <laughs> Nieźle. Dobra, czy coś możemy zrobić z tym? Żadnej magicznej opcji nie ma, więc trudno. Czy to coś tu się pojawiło? Pokaż rachunki. A, to są jakieś rachunki, które już były. Pokaż rachunki. O, słuchajcie, chyba burza jest tu od razu nad nami. Będzie nieźle.
Uuu. Dobrze, słuchajcie. Chociaż to jest połowa odcinka, ja zatrzymam w tym momencie nagrywanie i wrócę do was tutaj za chwileczkę, bo nie wiem, co się dzieje za oknem, a wali dość mocno. <laughs> Więc wracam do was za momencik. Wy nawet tego nie odczujecie, bo po prostu przetnę, ale ja się tutaj urwę na chwilę i za chwilę wrócę do nagrywania. Dobrze, jestem ponownie. Burza wciąż śmiga, ale już mniej, więc mogę sobie tutaj dalej podziałać. Słuchajcie, ja zrobię zdjęcie tego tutaj serduszka, bo ja myślę, że może to być tłem na miniaturce, chociaż zobaczymy, bo ta miniaturka też się trochę wybiela potem, więc zobaczymy, czy to wszystko będzie widać. No ale coś tutaj z tym pokminie. Okej, mamy tutaj piękny już zimowy krajobraz. Podziałajmy sobie dalej. Tutaj musimy o higiena, a czy jak mogę na siebie rzucić to oczyszczenie, bo tego nie wiem, szczerze mówiąc. Czystość, o, czystość sobie sam na siebie rzucę, a go przebierzmy w końcu, żeby przyjazne. O nie, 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 to jest tutaj. Zawsze mi się to miesza. I tu, żeby była ta, żeby miał te skrzydła swoje, żeby był tym smokiem, tak? Dobra, to jest wszystko w porządku. Co to jest? Naładowanie, naładowanie energią. Okej, czy trzeba się rozładować? Czy my mamy to rozładowanie? Chyba nie mamy tej opcji. Zobaczmy, czy mamy tą... Cyk, otwórz księgę zaklęć. Postęp tutaj, okej, praktyczna magia. Czy to jest gdzieś tutaj rozładowanie? A nie, to nie będzie tutaj, to będzie tutaj. O nie, tutaj jest, kurczę. O, przepraszam, tu się włączył kod. Dobra, potrzebujemy jeden punkt, czyli a w sumie za chwilę jak poćwiczymy, to zobaczymy, co będzie pierwszy, czy wysadzi nas w powietrze, czy podziałamy sobie dalej. Ok, mamy już plus. Zaraz będzie dobrze chyba. Ok, z tym nic nie porobię. Tu możemy sobie dalej działać. Dobra, tu się chyba to nie udało, więc skorzystaj z tego tradycyjnie. Weź prysznic szybciutko. Wszystko jest zielone, więc to jest gitara. Napełnij miski i zawołaj go i przy okazji skorzystajmy z tej księgi, skoro ją mamy. Analizuj, czemu? A, bo znam już to zaklęcie. Ok, czyli możemy je sprzedać? 260, git. Głosowanie jest zamknięte. A, nas głosowania nie obchodzą póki co. Dobrze, tu jest, będzie nakarmiony i widzę, że jest tutaj niezła aferka. Uuu, co tu się... Ale ładnie. No, ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Może to też jakieś zdjęcie z tego zrobię, może coś z tego też tutaj będzie. O. Słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo, słuchajcie, ta pogoda naprawdę jest ładna w grze. Zawsze graliśmy tak, że była tak naprawdę jesień, było strasznie ciemno, bo widać tylko to, co tutaj się dzieje. Dobra, lecimy dalej, bo nic w tym odcinku prawie że nie zrobimy, słuchajcie, oprócz tutaj ogarniania naszego sima. Więc o, jest naładowany, czyli o, lepiej się tutaj... Dobra, no ale lecimy sobie do magicznej krainy, a w sumie możemy zrobić to tym kryształem przecież. Dobra, lecimy tutaj do krainy magii i tutaj sobie poćwiczymy coś. Pogadamy z tymi ludźmi, żeby dalej coś zdobyć. Dobra. Słuchajcie, ja swoją drogą myślę, że trochę zmienię zasady tego wyzwania później, bo ja widzę, że to się rozciągnie na taka seria na 150 odcinków, a chyba nie o to też chodzi, żeby oglądać to 150 i tak sztucznie to przedłużać, bo potem jak będziecie oglądać to za kilka odcinków, to zapomnicie, o czym to w ogóle było. Więc ja muszę to troszkę pozmieniać, żeby tu nadrobić też takie rzeczy jeszcze inne. Okej. O, ostrzeżmy go, dobra.
I zróbmy coś magicznego. Poproś o trening, to może tutaj nam coś wskoczy. I znowu magiczne. Gdzie jest ta magia? Magia. O rytuał rozproszenia. O, to nam się przyda. I może jeszcze magia. Pojedynek nie. Zaklęcia to nie rzucimy. Nie, poproś o naukę. Poproś to. I jeszcze jeden może się zmieści. O eliksir. Okej, dobra. Zobaczymy, co się uda, a co się nie uda.
Trina Sensei. Aha.
Dobra, tu jest git. A w sumie jak my z nim żyjemy? My chyba z nim dobrze żyliśmy. No, nawet bardzo dobrze. Z Morganem sobie tutaj. U, sobie leci. Dobra, dawaj tutaj.
Zorfum.
I to rozproszenie jeszcze za chwilę. Słuchaj, nam tu rzuć, gościu, bo my tego potrzebujemy teraz, bo to będzie źle tutaj.
Verpasa.
Naprawdę będzie źle. Ale w sumie może jakaś klątwa, która będzie dobra. O! Elian jest mistrzem czarodziejstwa. Super. Więc możemy sobie kupić to rozproszenie i sami się rozpraszać. Bardzo dobrze. Mamy jeszcze jeden punkt, więc biorę tutaj tą trójkę. I potem resztę zobaczymy, jak tutaj sobie rzucimy. Jesteśmy już mistrzem, więc do wirtuoza daleko nie brakuje. Więc to jest bardzo dobrze. Dobra, lecimy tutaj dalej. Ćwiczymy sobie tutaj to wszystko, więc jest w porządku. Ale bym z tego ćwiczenia już tutaj co? Leci to szybko czy nie leci? No trochę leci, ale nie tak szybko, jakbym chciał. Chociaż widzę, że ten pasek się powiększa. O, tu się zmniejsza, więc to jest dobrze.
Verpasa.
My teraz sobie możemy się sami rozładować.
Inka.
Więc cyk.
Ebao Kishna.
Żadnej rozmowy.
Rokim.
O, tu. Dobra. I teraz tak.
Grubble Day.
My się sami tutaj zrobimy. Rozładowanie. Cyk.
Nita.
O, i lecimy. Dobra, gościu, powiedz nam tutaj, co chcemy dalej wiedzieć. Marionetka. Co nam da marionetka? Gdzie to jest? Się pojawiło? Marionetka. Kontroluj umysł innego sima tak, aby był ci posłuszny. No dobrze, czyli w sumie możemy sobie podziałać i w sumie trochę jak ta matka, nie? Ze Strangerville. Oni też są wszyscy posłuszni. Księga zaklęć. Czego się nauczyliśmy? Tutaj. O. Eliksir magicznej aury. Eliksir ukazujący magiczną aurę simów. A, czyli dowiemy się, kto jest magiczny, tak? No to w sumie bezużyteczne, szczerze mówiąc, bo to nam nie będzie za bardzo potrzebne. No a zobaczymy, o co w tym chodzi. Na pewno zrobimy potem te wszystkie rzeczy. I trzecia rzecz o rozładowanie. Okej, rozładujmy się i wyrzuć. Cyk. Dobra, super, udało się, to jest bardzo dobrze. Energia jest taka sobie. Byśmy teraz poszukali trochę ksiąg chyba. I może wyzwijmy kogoś na pojedynek. O, tu jest ktoś. I przyjazne powitanie. I sobie go wyzwiemy za chwilę. Ja te księgi też trochę zajmie to szukanie. O, nic z tego nie wyszło. Pęcherz tutaj, o, więc musimy jeszcze też z łazienki przy okazji skorzystać. Więc może najpierw łazienka, a potem będziemy tutaj wyzywać na pojedynki. Więc tutaj tą, już zejście do łazienki tutaj przytnę, już was nie będę męczyć z tym. Dobra, łazienka ogarnięta, więc teraz chcę mu się spać, więc o Jezu. Dajmy księgę zauroczenia, to już mamy, więc nie ma co.
Na sprzedaż. O, i ta kaska leci całkiem nieźle, słuchajcie, całkiem dobrze jest. Czy głód też jest nie w porządku? Dobra, to skorzystajmy z tego miodu może. Dobra, tu jest git. Tutaj mamy te wszystkie płyny, chociaż w sumie mogliśmy, dobra, to już nieważne. Teraz już nie ma co, ale jakiś właśnie ten na dobre samopoczucie. Eksperymentuj, nic nie możemy przyrządzić jeszcze, dobra. Może daj tutaj na razie eksperymentuj. Póki tutaj nie padniemy, że tak powiem. Więc do końca tej energii bym tutaj już zrobił to, żeby on sobie poćwiczył, a potem wrócimy nim do domu. Okej, wróciliśmy, pospaliśmy. Pora teraz, o, tutaj jeszcze <laughs> pszczółki też śpią. Dobra, z psem się teraz jeszcze pobawimy. Pobaw się tutaj troszkę, o, cyk, powinno być git. Dobra, teraz może jeszcze trochę popróbujemy z tym eliksirem coś porobić. Dobrze, eksperymentuj, bo nic raczej przygotować nie możemy, bo nie mamy teraz składników tak naprawdę. Zobaczcie, tutaj mamy takie pustki. O, jeszcze się zimowa fiesta zaczęła. Nie, to zamykamy, to nas nie interesuje. Ale tak, proszę i teraz, o tak, właśnie, idź sobie porobić. Co możemy sprzedać? Ja bym na razie to zostawił, bo to się może przydać do czegoś. Jeszcze nie wiem do czego, ale zobaczymy. Na razie niech sobie poćwiczy. I co tutaj musimy zrobić? Wygraj 3 pojedynki. Dobra, czyli jeszcze jeden pojedynek musimy wygrać. No i myślę, że tutaj sobie poćwiczymy i pójdziemy wygrać ten pojedynek, żeby w tym odcinku chociaż skończyć tą część aspiracji. Dobra, ja sobie teraz jeszcze zerknę. Otwórz księgę zaklęć. Dobra, tu jest ok, więc spoko, ale ja bym sobie poszedł w te eliksiry i zobaczył, jeszcze 5 tylko nam brakuje, więc to nie jest dużo. Myślę, że to jest łatwo dostać. Pogadamy tak naprawdę z tymi ekspertami tam całymi, to oni nam powiedzą co i jak. Dobra, czyli tutaj nieśmiertelność, młodość, eteryczne oczarowanie, mistrzowskie obelgi i szybkie zmartwychwstanie. Dobra, dobra, zamykam. Cyk. Dobra, może się teraz jeszcze czegoś poduczy i potem lecimy od razu na przejażdżkę. Tutaj, o, nie możemy? A, jeszcze musi się zregenerować. No dobra, o, akurat śnieżyca się załączyła. Gdzie było to? Tutaj. O, w tę stronę, cyk i lecimy. Dawaj, podróżuj. O. Dobra, tylko widzę, że mam nadzieję, że się czegoś tutaj nauczy w trakcie. O, Morgan przyszedł nas odwiedzić. O proszę, jaki ładny kolor sweterka tu jest. Popieram bardzo. O, co? To było miłosne? Co? Faktycznie, o ty. No zobaczymy, co tu wyniknie. Nie możemy, tak czy siak nie możemy, bo my potrzebujemy tutaj potem potomka mieć, tak? Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, tu sobie popodróżował, więc gitara, ten pęcherz trochę spadł. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co się wydarzy. Przejdź. Dobra, teraz pora na jakiś pojedynek. Jak już tutaj jakaś laska wyskoczyła, to od razu bierzemy zabawne powitanie. O, i nam uciekła. Proszę bardzo, tak to szybko. Taka szybka znajomość to była. Dobra, więc zamykamy i trzeba tutaj kogoś po prostu znaleźć. I może z magiem nie, ale ona teraz chyba już jest wolna, więc dawaj tu. Zabawne powitanie. Come on.
Dobra, może się uda jeszcze zrobić. Teraz najpierw niech się powitają. Może potem jeszcze do łazienki. To będzie może łatwiej tutaj działać ze wszystkim. Skorzystaj. Dobra. Ja tutaj jej przypilnuję w tym czasie. Niech on idzie teraz się załatwić. W sumie, czy tutaj nie ma łazienki nigdzie na górze? Wydaje mi się, że gdzieś tutaj była, a no jakoś właśnie coś mi tu umknęło. Gdzieś tu coś... Jak nie było, to muszę zbudować, bo widzę, że tutaj często korzystamy z tego miejsca, więc no trochę... O, no jest tutaj, no właśnie. Coś mi się tutaj właśnie tak wydawało, że była. Dobra, chodź tutaj i wrócisz tutaj i na przykład z tą tutaj sobie. Więcej opcji, magia, magiczny pojedynek, o składniki. Dobra, może to wyjdzie coś z tego. Lecimy. O, już się udało? Dobra, i teraz cyk. Proszę, wygrajmy to, to będziemy mieli zaliczone chociaż w odcinku. Chociaż tutaj tą aspirację. O, póki co jest dobrze, jedziemy. Dobra, dawaj. Jeszcze raz. O, już nam dobrze idzie. Szkoda, że nie można w żaden sposób wpływać na to, nie? Na przykład kliknąć, że nie wiem, użyj teraz takiego czegoś, użyj czegoś. Właśnie to trochę, no szkoda. Ale zobaczymy. Okej. Używaj tej różdżki szybko, szybko. O, i wygraliśmy. Cyk. I powinno się zaraz odblokować. I jak tam? O, 1250. Nic nie dostaliśmy. I tu się nie, nic nie zrobi. Halo, co tu się stało? Przecież powinno się odblokować, tak? Nie wiem, o co chodzi, ale może spróbujemy jeszcze znowu. Więcej opcji, magia, zaklęcia to nie, ale może musimy się najpierw przywitać. Przywitajmy się.
Panishko.
A może chodzi o pojedynek, który zrobimy na tej arenie, tak? Dobra, więcej opcji, magia.
Finesse. Simonis.
Treningu jej nie będziemy dawać. Na arenie i tutaj może o artefakty znowu.
Oh.
Dobra, koniec gadania.
Boombraza?
I lecimy prosto tutaj. Nie, nie będziemy gadać z nikim. Lecimy, trzeba powalczyć i chyba wydaje mi się, że jak tutaj to zrobimy... A, w ogóle naś mi się to anulowało. No nie, słuchajcie, to jakiś hit się teraz dzieje. Jeszcze raz. Gdzie tu? O, tutaj ona jest. I jeszcze raz. Cyk. <laughs> Więcej opcji. Magia. Magiczny pojedynek. Tak. I o, dobra, ale teraz on się tutaj przeniesie, tak? Czy ona przyjdzie? No ja nie chcę z nią tutaj walczyć. Chciałem z nią walczyć na tej magicznej arenie, no halo. Magia, magiczny pojedynek, no teraz się nie da, więc nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło, tak szczerze mówiąc. Dobra, oni teraz sobie powalczą. Mam nadzieję, że to też wygram, to przynajmniej tutaj doświadczenie nam pójdzie do góry. O, u! Dobra. Starożytna drewniana różdżka. Super, bardzo dobrze, fajnie.
Czy to nam wpadło? Wydaje mi się, że coś tutaj jeszcze nam wpadło, ale to już nie... O, już mamy połowę, więc bardzo dobrze. No i ta różdżka tutaj wpadła też, nie? Ale to starożytna, to która jest lepsza. Pospolita i to też jest pospolita, więc to... Dobra, dajmy do ulubionych. Możemy jej używać. Tutaj jest jakiś gościu, nie? No to tak. Więcej opcji, magia. A czemu nie mogę tam z nikim walczyć? O co tutaj chodzi? W sensie, że wiecie, że chcę powalczyć sobie tutaj, żeby coś tutaj... O, tutaj ona teraz przyszła, to może tutaj. Więcej opcji, magia, magiczny pojedynek. O wiedzę, o, cyk. Dobra, znowu się bijemy. Okej. Kto wygra? Remis chyba będzie, a nie? O, o, o i znowu. O, dostaliśmy coś, super. Gitara, bardzo dobrze. Tu, o, właśnie przez przypadek dałem do ulubionych, ja chcę jej po prostu używać. Używaj, cyk, gitara. Tutaj coś dostaliśmy gdzieś, tylko właśnie nie wiem, które to było. Coś tutaj było, że dostaliśmy, a w końcu kulochowańca. I dobra, i gdzie on jest? A, teraz dopiero się wstawił. Dobra. Jakby wyprzedziło trochę fakty. Czy to się udało? O, to się udało. Dobra, czyli teraz tak, osiągnie piątą rangę magiczną Virtuos. I 10 zaklęć. Dobra, z 10 zaklęć już mamy. Patrzcie tutaj, ile w ogóle punktów się nazbierało, co? Okej, oni teraz powalczą. Głodu jeszcze troszkę jest, to może... Dobra, nie mamy nic tutaj do zjedzenia, więc trudno. No dobra, słuchajcie, ja myślę, że na tym skończymy ten odcinek, bo też nie ma co pchać jak najwięcej rzeczy do odcinka tak na siłę. Zrobiliśmy i tak dużo, bo go tutaj wynormowaliśmy, że tak powiem. Mamy już większość rzeczy na zielono, więc jak sobie zaczniemy kolejny odcinek, to już będzie na spokojnie, nie będziemy musieli się tym martwić. Wygraliśmy kilka pojedynków, nie wszystkie się zliczyły, ale na szczęście ten ostatni się zliczył. Boże, 10 tysięcy już mamy tego w ogóle tych punktów, to jest hit. No i tak, osiągniemy tą piątą rangę, myślę, że to zrobimy już w kolejnym odcinku, bo to już jesteśmy tak prawie, że w połowie drogi, bo to jest tak ostatni, tak, to jest ostatni, więc jesteśmy w połowie drogi, więc już jest dobrze. Zobaczymy jeszcze, czy to wygramy, czy nie wygramy, to jestem ciekaw jeszcze w tym odcinku, żeby to zobaczyć. O, no i wygraliśmy git. I dostaliśmy kolejne zaklęcie. No i mnie to bardzo cieszy, cyk, wpadło. Dobra, gitara. Teraz głód, dobrze, już teraz zatrzymam, już nie ma co się tutaj więcej przyglądać. Myślę, że w kolejnym odcinku poszukamy sobie też dziewczyny, tak, przyszłej żony, tak, <laughs> naszej partnerki. No i trzeba zgubić to tutaj, bo my w ciąży nie jesteśmy, a tak troszkę wyglądamy, więc trzeba tutaj z tym trochę zrobić. No i przestać jeść śmieci. Dzięki temu, że mamy już tyle kasy, to możemy zacząć jakby jeść już normalne jedzenie. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za to, że tutaj mnie oglądaliście dzisiaj, że dobrnęliście do końca odcinka. Jeśli wideo wam się podobało, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału. No to co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!